Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, witam was prześwietnie w agar kropka io. Dobrze wiecie, dobrze pamiętacie, jak graliśmy ostatnio? No, i dzisiaj tak prześwietnie znowu sobie to pykamy, ponieważ mam wolny komputer, więc mogę sobie teraz grać jakieś B... Co ty tutaj, B B jedenaście, co to jest? Co ty, jakieś W jedenaście udajesz? A tu ksiądz ma... Nie, to jakiś gej, coś tam, nie, to ja idę stąd, Boże. Eat me out. Daj mi się zjeść. Nie, nie dasz mi się, dobrze. Lecimy dalej, zbieramy sobie kuleczki. Tutaj jakieś takie prześwietne, niebieskie, zielone, fioletowe, niebieskawe, takie zielone, o proszę bardzo, pomarańczowe, fioletowe. Może ciebie spróbuję zjeść? Czy ty się rozdzieliłeś? O, nie, fade punch, spieprzaj. Musisz ty spieprzać. O, tu jest koniec ściany, dobrze. Nie widzę, no bo znowu coś tam na tym chromie nie działa. O, chodź tu. Nie, Gibbon. Gibbon, myślałem, że jakiś Gobson czy coś takiego. A to Gibbon jakiś. Oni mnie tu coś zjedzą. Nie, nie zjedzą mnie. Dobrze. Myślałem, że mnie zjedzą. Te odcinki jak wam się podobają bardzo, bardzo to się cieszę. No. To musicie mi to pokazać w komentarzach. Jeżeli będzie dużo łapeczek w górę, to ja wtedy wrzucam kolejny odcinek, nie? No, jeżeli będzie dużo łapeczek w górę, nie wiem, sto, dwieście, to będzie kolejny odcinek. O, jakaś fioletowa kulka, która mnie chce zjeść, ale jej się nie uda, bo jestem szybszy. Jestem szybszy, Muhammad. Muhammad, chodź tu. Allah, Muhammad, halama hala. Takie słowa słyszałem z Gangolbanii, nie? Dobrze, tutaj ja mam... O, tu jest koniec ściany, dobrze. Nie mogę tego ani, ani trochę dalej oddalić, bo tutaj nie ma tej wtyczki takiej prześwietnej. Jakby to była prześwietna wtyczka, to by było fajnie. Chodź tu. Dobrze, zbieramy kuleczki. Czy tutaj będzie... Czemu ja trzymam przyciski na... A, dobrze, mogę sobie... O, chodź tu, chodź, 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 Muminku! Chodź, Muminku! Słyszysz mnie? Chodź, Muminku! Mamę zgubiłeś, chodź! Dobrze, że się nie rozdzielił, bo przecież by mnie zniszczył, nie? O, Finlandia, to mnie cały czas mogę zjeść. Czy nie mogę? O, chodź tu, chodź tu, chodź tu! Finlandia, spieprzaj! Spieprzaj, Finlandia! Spieprzaj, ja już się, już amok pił. Boże, zjadłeś mnie, Jezus Maria, ja ty przeciętny jesteś. Do trzech razy sztuka, musimy się zrobić duży. Duży musimy się zrobić, a możemy... Zielone tutaj, trudno to wszystko się zbiera te. O, Muminek, chodź tu. O Boże, Muminek. Muminek. Chodź tu. Nie, nie, nie mogę cię zjeść, bo jesteś za duży. Czemu taki duży jesteś już? Ty chyba popieprzyło cię coś. Czy to jest już koniec mapy? Czy to jest już... A tak, to jest końcówka. O nie! Zagonił mnie wróg! Boże, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać. Rabarbar, e, znaczy barbar, co takiego. Chodź, chodź. Nie, nie mogę cię zjeść.
Nie mogę cię zjeść, chodź. Chodź. Aha, widzisz, Bob. O, jestem prześwietnym. Jestem prześwietny duży. Dobrze. Jestem duży, widzi Bob? Widzi Bob? Widzi? Teraz ja ciebie mogę zjeść. O, jak dobrze. O nie! O nie! O nie! Mogę was zjeść? Dajcie mi. Chodź tu, Kazerman. Coś takiego. Boże, skąd te ludzie wszystkie niki biorą, nie? Skąd oni tak prześwietnie wytrzaskują? Na przykład Olake A C. On chyba ostatnio kupił samochód, bo ma A C, nie? Coś takiego. Nie wiem, myślałem chyba, że do tego biorą, nie? Boże, jestem troszeczkę śpiący. O, rabarbar! A, dobrze. O, nie. To była pułapka. To była pułapka. On tam troszeczkę fiduje. Daj mi. Proszę, daj. Daj, proszę. Nie, nie, bo ty się rozdzielisz, mnie strolujesz zaraz, co? Chodź tu, Nimbus. O, dobrze. Ten y, barbar nic nie myśli. O nie! To jest rozdzielone na cztery. To jest... O, tutaj się rozdzieli na cztery. O nie! Boże! Rozdzieliłem się! Rozdzieliłem się, jestem na cztery. Nie! Nie, proszę. Myślałem, że to mnie nic nie zrobi, a to jest rozdzielone na cztery. Boże! O, już mnie zjadł, nie? Boże, jaka ta gra jest świetna. I zrobiliśmy jump. Nie, nie, nie goń. Boże! Nie! Uciekaj, uciekaj. On teraz wyplunie. Myślałem. Jestem tutaj prześwietny. Wyplułem siebie, widzicie? Mogę się tak wypluć? I zjeść. Oj, nie, nie zjadłem się. No zjedz się! Boże! Nie mogę się zjeść. Jestem... O Boże. Nie mogę się zjeść. Tylko... On się odrodził z mojego życia. Bo... Czemu on się odrodził z mojego... O, chodź tu. O, o Boże, Romania. Chodź tu. Dobrze, o, chodź, chodź. Dobrze, ja się schowam. Dobrze. O. Boże. Nie! Tam mnie pomknęło. Dobrze, to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę i ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka. E, no, jestem fioletowy. Jestem taki troszeczkę, nie no, troszeczkę różowy taki. Nie wiem, to wy ocencie jaki to kolor. No, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, będzie dużo łapeczek, to będzie kolejny odcineczek. Ha, taki szybciutki rym. Dobrze, do zobaczenia i ce... O, jeszcze go zjadłem! Jeszcze go zjadłem! I cześć człowieki! Cześć człowieki, do kolejnego odcinka. Na razie.